Witam was ludziska, z tej strony daww dwa cztery, przed wami kolejny odcinek z serii GUN. Um, tak, ostatnio chyba obroniliśmy nawet... E, e, chyba dobrze myślę, że obroniliśmy te miasteczko, tak? Chyba nawet już się zapomniałem, jak się nazywa. Tak, pamiętam tego, tego. E, burmistrza, który dostał <laughs> wiapsę. Dobra, Hoodoo Palace, ale jeszcze nie, nie teraz. E, zróbmy sobie ten...
Wanted, Lee.
O tak, tego... Nawet nie przeczytałem kogo, bo przez przypadek wyłączyłem. Lee Hop Dong. Okej, dobra, ale nie mam ko... A, dobra, jest koń. Zdobyliśmy sobie shotguna. Dobrze chyba mówię, nie? Shotguna. A nie, sorry, zdobyliśmy to. Ten karabin. No i przycięło coś mnie.
Come on.
Hmm. O, ile dymu. Dobra, tu koniem nie wjadę. Tu też nie. Hmm. Zgubiłem się, cholerka. Przesmykiem gdzie podążę? Za, za daleko nie też. Dobra, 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 wróć, wróć. O, fuck, kamera. Huu. Zaraz może pół odcinka będę szukał tego. O, już się strzelają. Dobra, wyjedźmy stąd. Właśnie, na otwartym polu to, to zrobimy. Jesteśmy na dobrym szlaku. A to podstawa. Op, nope, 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 nope. Ale dobra muzyczka klimatyczna. Mmm, wkręca się. Dobra. Explosive kill. Ej, właśnie, kurczę, chciałem konia z powrotem. Dobra, to nic. Headshot. Kolejny. Kolejny.
Co ty podnosisz? Zostaw to. Zostałeś sam.
Please don't kill me.
Chłopie, please don't kill me, a strzelasz do mnie z karabinu, ta? A nie, to nie ty.
Please don't kill me.
Please don't kill me. Spoko, spoko, ja cię nie zabiję. Puf. Za żywego więcej płacą. Dobra, teraz musimy znaleźć Soapiego. In Dutch City, tak? Bo to jest Dutch, ale Dutch, ale to chyba Dutch City. Chodź, mój koniu. Mój wierny koniu, jak do ciebie, kurczę, dotrzeć? Uuu, fuck. Dobra, damy radę. Hops, hopsa, hopsa. O, nawet to nikogo koń. Bo nie ma siodła. Od dzisiaj jesteś moim gwiezdnym pomykaczem. Ta, ta, ra. Już, o, kolejny wanted poster, ale już nie będę go brał. Myślę, że na dniach skończę serię Witch, Witch House i zajmę się czymś poważniejszym. Znaczy, no, nie wiem, że, żeby to nie było coś poważnego czy coś, bo oczywiście gierka jest naprawdę godna i fajna, tylko no chodzi o to, że e, <laughs> są gusta i guściki, tak? Wiem, że nie ma z was tak zbyt wielu, żeby to rozkopywać, żeby, wiecie, żeby sobie nie pomyśleć, o, jeden nie lubi tego, no to nagram mu to. Nie, po prostu no e, nagrywam, ludziska, to, co ja chciał, to, z czym chciałbym się z wami podzielić, tak? Czyli różną, różnorakie gry, które mi się na przykład podobają, które gram pierwszy raz i które pograłbym sobie, a przy, przy okazji mogę się podzielić swoim komentarzem, więc wiecie, czemu, czemu nie? Bo co? Czemu się tak przycina? Co chwila gubię F P S-y. Co ty, chłopie, robisz, ty? No właśnie.
I got him!
Teraz mam dwa, właśnie. Dayton. Co się stało? Oczywiście herbatka. O, związany Dayton.
Denton, that you? What happened?
Met with a mob of some of the more colorful citizens in town.
Denton. <laughs> Okej.
Brings you back so soon, kid?
Looking for an acquaintance, a little gambler named Soapy Jennings. You know him?
You know him?
If you hurry, you might catch him.
He's leaving?
You might say that. Luke Short and his boys are lynching him at the gallows. Didn't care much for the way he shuffled cards.
O, czyli szeryf.
Come on.
Dobra. Raczej no, szeryfa uwolniłem.
We need to get to the top of that water tower.
Nie ma sprawy.
They have Soapy held up in a building and we can't get to him. From the water tower, we should be able to hide and wait for them to bring him out.
No wiecie co, jakoś nie przypasowuje mi to, wolę to. O właśnie.
They're in the back alley. Get him!
Iha!
That's the last of them.
Przez ścianę.
You can't hide forever. That are you? What's wrong?
Wow. Przykro mi, że twoja główka musiała tak bardzo ucierpieć. Ała.
Son of a bitch!
No i co, i co, i co, i co, i co, i co, i chuj. Po co ja tu wchodzę? Mhm, coś tu leży.
Come on now. You don't gotta get...
A, to jest Soapy. Jakiś taki biedny.
Somebody help me, please!
Oj. Soapy, Soapy, nie wróżę ci w zajebistej przyszłości. Będę musiał trafić w linę?
Hey, kid, take this sharpshooter. It's dead on.
Remington, equip now.
Use your sniper rifle to shoot the rope around his neck. Don't shoot till they pull that trap door open. The rope has to be tight to split it. Eight, eight, not yet. Okay, let him have it, kid. Get those guys out of Soapy.
Jej. Ole mu zajebałem w głowę. Fajna snajperka.
You all right?
O. Ale przeładowuje długo.
Have to protect Soapy. Shoot the guys that are attacking him. Stay on Soapy.
Spoko.
He's getting away!
<laughs>
Jesus, no more safes. No more stealing for me.
Coming from behind Soapy.
I repent!
Jebszot.
You ain't getting Here comes some more from behind the gallows.
Drugi.
Get that gator before he gets away.
Trzeci. Ole wielki biegnie. Wielkiego nie ma. Dis coś tam.
More guys from the east.
Patrz jak długi.
Get your ass over here.
Him, I am saved, you dumbass prairie trash.
Reloading. No chyba... A, jeszcze tu coś biegnie.
Riflemen coming from the north. They're below us.
I see him!
Uhu!
Don't let him get to the other side.
Co to?
I got him! Please.
Na dachach, na dachach.
Nowhere to go. Give up now.
Jaką banię dostał.
Criminy, kid.
Horses coming in from the east.
Kurwa. Na koniach.
You have to take out all the riders.
Get on out. Take Soapy from the riding. Hurry! Get on down there and take out the horsemen.
Dobra. Get to Soapy.
Hell of an exhibition, kid.
Dobra.
I'm much obliged. But we're still in the pickle, so now what?
Siema. Get to the river.
Take those horses and head north to the river. I'll stay behind and clean up the rest of this mess.
Śpi. Śpi.
Goodbye, Dodge, you lousy lead-chucking bird.
Śpi.
So long, Kansas, you flat pancake, and good riddance.
Śpi. Trup.
I never have the privilege of your hospitality again.
Dawaj Soapy.
A man of my obvious refinement shall take his business elsewhere.
Czekaj, Soapy. Już z daleka ich cisnę.
Get on! Hurry up!
O, fuck.
Up on the ridge!
Ale muzyka. Aha, czyli dobra, czyli osłaniać ich, tak? Czy Soapy dostanie w banie?
They're on the end of the docks!
O, ale go jebnął.
Here they come!
Ile ich?
Don't let them get to the other side. Where are you running to? There's nowhere to go. Run now. Gotta stop them here. They'll be on us in no time. Get up to those rocks on the riverbank.
Jeszcze ktoś? Nie, no już.
Just shoot that rope and let the river do the rest.
Okej, tylko że ja nie, nie strzeliłem w tą. Okej, ale mamy snajperkę. Hmm. O.
Empire was my foundation. It was nothing but a pisshole for Mexicans until I put hoodoo in place.
<laughs> O właśnie, Empire City.
Where's the kid now?
He was just in Dodge. Rumor is he rescued a safecracker and fled north.
Red, ty też się kurwa doigrasz.
He's going for the safe.
Surely those renegades will retrieve it.
Those traitors can't be trusted. You lost it. You go get it back.
You get it back.
Now, go.
Aha, czyli kolejny będzie Red, tak?
On my way, sir.
Na mojej czarnej liście ninja. Mhm.
Come on, follow me.
Go to the steamboat. No okej, dopłyniemy so-, pójdziemy sobie do steamboat, dojedziemy i tyle, i skończymy moją podróż na dzisiaj.
I must say you're a sight for sore eyes.
Saving Soap. If I didn't need you for something, I'd let him finish the job.
Colton sobie odsapnie.
Ah, you're choking Me up. Now what can I do for you?
No nie bardzo nic możesz zrobić.
Need you to open a safe, buddy.
My stock and trade. Where is it?
Come on!
Come on.
On the Upper Missouri.
Oho, to chyba tu.
Soap, you watch the path. Shout up if you see anyone.
Uuu. Jaka lupa.
Damn. Can't get to the steamer wreck without showing ourselves to the fort.
What's wrong with that?
Don't want anyone to know we're here.
O, o.
Too late.
Only two kinds of white men out here, soldiers and outlaws.
Hollister.
And since I see no blue, you must be running from trouble or looking to stir some up.
Kurwa, jakiś co tak zombie.
Till I figure which, you'll be my guest.
Co on na plecach nosi?
Now let's have your guns.
Okej. Moja broń.
That's a fine rifle. How'd you come by it?
<laughs> A czy będzie moja?
Pried it from the cold, dead fingers of an Indian loving fool.
Jakiś kurwa trup jest. Okej, co to w ogóle za dzielnia? Ale się wjebaliśmy, Soapy.
Sergeant Hollister.
Hollister.
Son of a bitch who commanded the steamboat massacre.
Jest dobrze, jeszcze nas nie zabili.
Join the party. Take a squaw, even.
Dziwnie.
Sarge, he's here.
Let him in. But if I catch either of you trying to run, I'll slit you both wide open and make bowstrings of your guts.
<laughs> A i żebyś nie był zbyt pewny siebie.
We're going down to the steamer. If anyone else approaches, take them out with the cannons.
<gasps> Reed.
Let's go. Magruder's impatient. Holy shit, it's Reed. He must be after that safe too. Come on, let's get out of this hell.
Dokładnie.
I can't get us out of this.
Okej, ludziska, ale drogę do drogę ucieczki z fortu znajdziemy sobie w kolejnym odcinku, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeśli filmik wam się podoba, dajcie mi znać w komentarzach, zalajkujcie. Po prostu chcę wiedzieć, że komuś się to podoba. Na razie.